Siemanko, ja jestem Tritsus, skin was może naprawdę zwieść, ale w każdym razie to jest dlatego, że dzisiaj razem z dealerem sobie trolujemy. I
Czy jesteśmy... No to no mów.
no jako youtuberzy mamy taki dostęp do funkcji, że możemy sobie zmienić nick, możemy sobie zmienić skina na serwerze i generalnie gramy dzisiaj tak, że obydwaj nie wiemy, kim jesteśmy przeciwko sobie.
Czy... No właśnie. Bo ta opcja zwykle jest po to, żeby ludzie po prostu nie wiedzieli, że ktoś jest youtuberem, nie atakowali go.
Bo wtedy po prostu fokusują się, w sensie chcą was zabić jako pierwszych.
Tak, a my wpadliśmy na to, żebyśmy po prostu strollowali siebie i nie wiemy, kto jest kim. I musimy poznać, kto jest kim. O.
No.
Zgadnij, kto to.
Zgadnij, kto to na Bedwars, he he. Dobra, w każdym razie to zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej trolli i nie lubię żebrać strasznie, Karol. Wiesz?
No dobra, więc wyręczę cię. Słuchaj, czai, że łapkę w górę, teraz!
<laughs> O nie. <laughs>
<laughs> To było najdziwniejsze żebranie chyba, nie?
Tylu!
Tak odpływałem w dal, w przepaści takiej.
No.
Teraz, szybko, ziomeczku, jestem na dnie studni, studni.
<laughs> O nie.
Jeżeli chcesz, żebym wyszedł z tej studni.
Nie, proszę. Proszę, ja nie chcę, żebyś był już moim kolegą. Nie, żartuję.
Chcesz powiedzieć, nie chcę, żebyś był w studni.
A.
Ale nie, nie powiedziałeś tego.
<laughs>
Powiedziałeś nic. Dzięki, Ernest.
Jak kolega wpadnie mi do studni, to zamiast go wyławiać, to mówię: ej, nie chcę, żebyś był już moim kolegą.
Dzięki, myślałem, że będziesz się mnie znają.
<laughs>
Kogo taki kolega? To jest kolega Tritsus.
Kolega Tritsus, bo wszyscy Minecrafterzy po prostu się powinni lubić i tak właśnie się lubią wszyscy, co nie?
Zmiennik. Nie, ja cię nie lubię już teraz.
Co, nie lubisz mnie już?
Tak.
Bo co, bo powiedziałem, że chciałbym, żebyś się utopił w studni? I to cię tak niby poruszyło?
No, trochę zabolało, wiesz? No dobra, nie poruszyło mnie, po prostu staram się tutaj utrzymywać rozmowę.
A jak mówiłem, że zabiłem ci niedźwiedzia, to co?
Ale niedźwiedzia mojego nie lubiłem.
Ta! W to ci nie uwierzę akurat, dealer.
Znaczy, bo widzę, że my żartujemy, stary, ale na serio miałem niedźwiedzia. W sensie, bo ja mieszkałem na takim... Mogę powiedzieć, czy nie myślisz?
No, zależy, czy to chodzi o prerię, czy nie, bo preria jest zakazana w Polsce.
Bo ja... Nie, nie o prerię, nie o prerię. Chodzi mi, stary, o to, że generalnie ja jakby pochodzę z gór i mieliśmy tam z rodzicami taką...
A, no to mów. No.
Znaczy, no ty znasz historię, no nie, już nie muszę dawać, ale dla ludzi to nie znają.
No już z 3 razy mi opowiadałeś.
No wiem. No chodzi o to, że jakby na działce były niedźwiedzie często. Jakby ja jednego niedźwiedzia oswoiłem pewnego razu.
Tak, ale że co, rzucałeś mu sardynki na przykład?
Nie no, przestań. No wiesz o co chodzi. No i tam... No zaprzyjaźniliśmy się z niedźwiedziem, ale tata mi zabronił.
<laughs> A nie użarł cię w rękę?
Musiałem go zabić z...
Ja raz miałem niedźwiedzia i stary tak nie ugryzł, że aż prawie mi krew leciała.
Nie, strzelaliśmy się. Ojoj.
<laughs> I to bolało. Bo ja też jestem z gór.
A ja tak kiedyś też myślałem, <laughs>
<laughs>
No spoko, ale jestem z nadmorza, stary.
Jak to?
No z nadmorza jestem.
Przed chwilą nie byłeś.
Wiesz, mówiłem ci. No nie, byłem. Zawsze byłem z nadmorza. Zawsze...
A ten niedźwiedź?
No co, jak niedźwiedź?
<laughs>
O czym mówisz?
O nie. Weź przestań, dealer.
To jest, stary.
Co?
To jest. Co ty robisz, stary? Ty drzesz? Ty jakieś gadasz gulowcowe słowa?
<laughs>
O co chodzi?
Sorry, nie mogę.
To jest. To jest. Ty kwiczysz i śmiejesz, się gubię. Nie wiem, czy powinienem kwiczyć się śmiać.
O, nie mogę, stary, prosiak, prosiak.
Jaki prosiek.
Pamiętasz, jak oswoiliśmy prosiaka, bo my na wsi mieszkaliśmy kiedyś z dealerem.
A, no tak, my myśmy kiedyś razem na rancho mieliśmy takie, prowadziliśmy restaurację taką.
No.
Nazywała się Przyjazny Knur.
<laughs> O!
Pamiętasz, jak się nazywaliśmy? Nasza restauracja tak się nazywała.
Zniszczyli mi łóżko. Nie, żartuję.
No spoko. A, już myślałem. Kurka, blaszka. Ale to byłby peszek.
Powiem ci, że to ja zniszczyłem łóżko komuś. Mam nadzieję, że to mnie nie wyda, kim jestem.
Nie wiem. Mi się wydaje, że ty nikomu nie zniszczyłeś łóżka.
Niby czemu? Lol.
Nie wiem, mam wrażenie. Może to jest jakiś taki, że ty próbujesz, stary, jakoś tak grać psychologicznie.
Lol, no ta, to nie ja mówię, że mieliśmy kiedyś świnie.
No. A no? Rzeczywiście to nie ty mówiłeś.
<laughs>
To ja mówiłem, o nie, jestem złym człowiekiem.
Dealer, czemu oszukujesz widzów i mówisz, że mamy prosiaka, jak wcale nie mamy, no?
Nie.
O co chodzi?
Jak ja prosiaka na oczy nie widziałem w życiu. Jak ja uważam...
Ja też nie, ja w kanapce miałem.
Ej, ja stary, ja mam teorię, że w ogóle nie ma takich zwierząt jak świnie. Że my je wymyśliliśmy na odcinkach.
Stary, bo my jesteśmy świnie przecież.
No właśnie, świnie to jest youtuber taki dobry niby.
No, w sensie, świnia to nie jest prawdziwe zwierzę na pewno.
Dobra. Wiesz co, ten odcinek ma najbardziej abstrakcyjne rozmowy, jakie miałem na odcinku chyba.
<laughs>
Fajnie, podoba mi się.
Jakie rozmowy? Przecież my nie rozmawialiśmy.
A, okej, my nie rozmawiamy od 5 minut. Od 5 minut jest cicho, Ernest. Czemu mówisz, że rozmawiamy?
Przecież ja nie mówię.
<laughs>
<laughs> Ojej, to jest zarobiste, stary. <laughs>
Niektórzy pewnie tak w opór nie wiedzą, co się dzieje właśnie, nie?
Ja też nie wiem, my też nie wiemy przecież. A co się dzieje?
Nie dzieje, no wszystko jest w porządku chyba, nie?
<laughs> Też mi się tak zdaje.
Kurde!
Co?
Blaszka! Na oddech fistaszka! Wiem, co muszę zrobić, stary.
Co tam, Bandar 5100 u ciebie? Rozszyfrowałem, kim jesteś! Bo ja jestem...
A co tam Fighting 2?
Czekaj, bo ja nie ogarniam.
<laughs>
Jeszcze.
Tak, możesz napisać na czacie, zobaczysz. Napisz na czacie, zobaczysz, że jesteś Fighting 2. <laughs> Stary, gdybyś nie był, to się pytał, kto jest.
<laughs>
Jestem genialny.
Przecież wiedziałeś, stary.
Kurde, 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 kurde.
Wiedziałeś, bo stary, ja też się rozdarłem. Na początku samym.
Kurde.
Co?
Nic, nic.
Co tam? O. A nie! Ty jesteś King of Dragons.
Stary, ty ogarniasz w ogóle angielski, bo... Czekaj, o kurde, kurde, kurde! No nie!
Przegrałeś?
Nie! Nie będę ci mówił, to jest trolling.
O, Bandar, jeszcze udało ci się ten, jeszcze żyjesz. Więc dobrze jest. Ja cię wyeliminuję zaraz, okej?
Nie klepiesz?
Co?
Nie klepiesz jak coś?
Jak to?
No w sensie, no nie zabijaj mnie. Po prostu i tyle.
Czemu?
No, w sensie, no potem, na końcu będzie pojedynek.
To chodź do mojej bazy, stary.
Nie, bo to będzie głupie.
Czemu?
Chowanie się. Nie, to będzie widać, że jest sojusz. Po prostu, nie, okej, po prostu się nie zabijamy, po prostu się nie zabijamy, ja to przeżyję, okej?
Nie, nie sojusz, po prostu nie zauważę cię. Przeżyjesz to?
No jakoś to przeżyję.
Jesteś pewien?
No spróbuję, lol.
Jak sójka w cieście?
No sójki w cieście mają bana, nie mogą wchodzić sójki do ciasta.
O, jakiś typ, o nie.
Nie słyszałeś?
Co to za... Kurde, jakiś...
Nur?
O! O nie! Spadaj. Dobra, zabiłem typka po prostu.
Co się dzieje?
O, przyniósł mi 3 emeraldy. Dobra, to jest skampie.
Ale hojne dary. O stary, ale hojne dary.
A nie, tutaj jest typek. Co, w sensie, nie rozumiem, dealer, co...
Uuu, lala.
Ulala!
Typek widzę, że jest.
Kurde, cały czas się King of Dragons chce zniszczyć. A ja nie lubię, jak on chce cię zniszczyć.
No wiem.
Wiesz? Bo ja...
Dobra, poradzę sobie, ziom.
Tak? Okej. A ja sobie nie poradzę.
Bo ja mam takie motto. W życiu to trzeba być
Tak?
dobry.
A, myślałem, że nie dokończysz i będzie znowu niezręcznie. Skopałeś, stary.
Przepraszam. Ale
Skopałeś. Już było tak fajnie po prostu.
nikogo nie skopałem. Kopanie ludzi jest niemiłe. Dla ludzi, których kopiesz.
Ty to powinieneś zostać mistrzem sucharów, wiesz, kolego?
Kurka blaszka. A dobasz.
Kurka. Kurka braśka.
Masz rację,
Kurcze. Kurcze Tritsus. O.
Tritsus bazę zbuduj! O nie!
Czemu bazę mam zbudować?
Nie! Nie!
Przegrasz?
Nie wiem, nie wiem! Dobra, graj, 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 stary, jak coś.
O. No dobra, no wiem przecież, czemu mam niby nie grać.
Dobra, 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 dobra.
Przepraszam cię bardzo, przecież ja jestem koksem jeszcze tutaj.
Okej, spoko mordo!
Wiesz, jak ja się rozbudowałem? Ja mam bazę z popcornu, ziom.
Tritsus bazę zbuduj.
Tritsus, bazę zbuduj. A, to jest ten, Doknes gacie z dus.
Nie, to jest uciekliśmy. Tak, tylko Tritsus bazę zbuduj.
Uciekliśmy z Bed Wars.
Nie. Obudowałem łóżko. <laughs> Nie.
Obudowałem łóżko.
Nie. Obudowałem łóżko, ale nie wiem sam, czy wystarczy, bo nie. Mam obsydiana, a gość ma diament.
O nie, Kings of Dragons mnie bije.
A to ten drań, stary.
O nie! O...
Co jest? O nie, stary, on ma 6 HP.
Zabił mnie. Co?
Widziałem, Boże. Nie widziałem, stary.
Kurde. Żal mi go, no miałem ten, wszystko miałem.
Oj. Drań!
Prawdziwy drań z niego. A szkoda, że moje silvery go nie zarąbały.
Istny drań. Istny drań.
Zaiste, milordzie. Kto uważa, że ten odcinek jest dziwny, pisze ja w komentarzu. I wtedy będziemy mieli
On. I cały czas będzie pisać on.
on. Właśnie.
On.
Napiszcie on, jeżeli uważacie, że ja. A jeżeli on, to on.
Jeżeli uważacie, że ty, to my napiszcie.
A jeżeli nie, to ja. Czekaj, ten drań stary, gdzie on ma bazę?
Który drań? Ja nie pamiętam, który to był.
No Kings of...
Ten, ten ze mną. A, ten! No to obok mnie.
Ja cię pomszczę, dealer. Ja cię pomszczę chętnie.
Dzięki.
Albo obszczę? Nie. To znaczy, że sikanie, nie? Obszczę.
Tak, to by było też niegrzeczne.
Z czego on ma bazę? Ma obsydian?
Chyba ma. Nie wiem, ciężko stwierdzić. Nie, nie ma, nie ma.
Kurde, on tu jest. Żal. Nie, no ja nie uda. O nie, no! Co jest? Ja! Stary, no! Czemu on mi to zrobił?
To jest mordo.
No zepchnął mnie...
No nie wiem, no a bo tam był jeszcze jakiś fioletowy stary, on się klepie z nim jeszcze.
Za mną, czemu mi nie powiedziałeś?
Nie zauważyłem, stary, nie patrzyłem tak.
O nie, no stary, bym już zniszczył tego Kings of Dragons.
Przepraszam. No przepraszam, Boże.
Dobra. Już mi przeszło.
Erneście.
Czekaj, ja chcę go zniszczyć.
Ty. Boże, jaki nienawistny gość.
Nienawidzę go. Nienawidzę go! Ja nie chcę... Ja idę do niego. Nie zatrzymasz mnie, dealer.
To wkurza cię, nie lubisz smoków?
Ciii. On jest królem smoków, a nie smokiem. On nie ma niku Dragon, tylko King of Dragons.
Kiedyś też miałeś jakiś tam nick Dragon. No co ty miałeś za nick kiedyś, przyznaj się. Czy to jest tajemnica?
Draget.
Tak.
Jeżeli chcecie zobaczyć moje najdawniejsze filmy, to ten kanał się nazywa The Draget Schow. I...
A masz też jakieś filmy na publicznym?
No? Wszystkie.
<laughs> Co? Ja się muszę obczaić.
No co? Nie <laughs> Ej, może zrobię reakcję kiedyś. Ale one...
No ja robię właśnie reakcję, stary, będę kręcić.
Tak?
No bo mi się komputer zepsuł i muszę kręcić jak najwięcej filmów.
A, no to ja często od ciebie kradnę pomysły, to mogę to też ukraść, nie?
Dobra. No.
No, to będzie nawet fajne w takim razie. Ej, czekaj, wyeliminowałbym tego niebieskiego, który tutaj jest, bo on jest jakimś nubem.
No spoko. Byś wszystkich wyeliminował, bo to jest... Nie, to nie jest ten
No nie, ale mogę...
King of Darkness.
King of Darkness? Czekaj, mogę... Mogę to zrobić, dealer! Mam perłę.
Co? Ale co?
Mam perłę, mogę to zrobić. Czemu on się do mnie buduje? To ja go wyeliminuję w takim razie.
Ten knurek?
Uciekliśmy z wyspy. Spadł! Co za typ.
No to brawa.
Czy dorzucę? Bo ja nie umiem rzucać perłami. O, jestem w jego bazie. O nie.
Co się dzieje, ziom?
Nie wiem, wysadzam łóżko bardzo mocno.
Lol.
Jeszcze, bo... O! Zabiłem. Okej, udało mi się. Gdzie on jest? No 0 hapsów ma. Dobra, rozwaliłem go. Tylko jest jeden problem. Nie mam jak się przedostać na swoją wyspę.
No. A, no to jest najgorsze właśnie w perełkach. Dlatego nie korzystam z perełek zwykle, bo mnie to wkurza.
Tak? No dobra, no ale ja sobie kupię za to stary...
No.
Skopię sobie stary!
Co sobie kupisz, ziomuś?
Stary!
Mordeczko, co sobie kupisz? Opowiedz mi o tym.
Siemaneczko, mordo! To ja, twój ziomek!
Ej, zrób kanał twój ziomek.
A jest już przecież.
A, serio?
No nasz donator, twój ziomeczek, nie? O nie!
A, kurde, no oczywiście.
O nie! Spadam, kurde, spadam, spadam. Może uda mi się uratować łóżko.
No to się ma Ernest, skoro spadasz.
No nie! Po moim łóżku, czuję to.
Ale co się dzieje?
Nie!
Zniszczył ci?
Zniszczył mi.
Okej, a żyjesz?
Tak. Okej, oni się klepią tutaj dwaj. Ja niszczę dojście. O nie. O nie. O nie. Okej, uciekł, uciekł.
Co się dzieje?
Nie, nic, nic, nic. Kurczę, mogłem nie iść perełką do tego niebieskiego. Nadal bym żył.
No tak to jest, jak się jest zachłannym.
Nie byłem zachłanny, dealer. Pewnie zaraz mnie zabije koleś, bo tu wbiegnie, a jednak nie. Dobra. Stary, ja bym chciał tu wygrać jeszcze, wiesz?
No wiem, no masz szansę, stary, jeszcze, no bo zostało dwóch gości, nie?
Nie mam szansy. No właśnie. Stał dwóch gości z łóżkami, stary.
No to czemu miałbyś nie mieć szans? No to po prostu musisz się kampić chwilę.
No będę przecież.
Przykampisz się, stary, oni się wybiją i wjeżdżasz.
Nie wybiją się raczej. A, czekaj, bo jeden zabił drugiego właśnie. Może mu zniszczy łóżko teraz. A on ma obsydian.
Nie wiem, ziom.
O! O!
Co się dzieje, ziom?
Nic, nic. Biały silverfish nagle skądś się wziął tutaj. To było straszne. To było dla mnie doznanie...
A biały jeszcze żyje, czy jakiś stary jest?
To jest ten, co cię zabił, stary, i on nadal żyje.
No to jest... A, Boże, sorry, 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 dobra, się... <laughs> Jestem trochę zmęczony. Dobra, no, spoko.
O, cały czas się zabijają teraz ci dwaj.
Mordo. No to stary, wykorzystasz to zaraz, w sensie na spokojnie.
No nie wiem. No nie wiem, nie wiem, dealer. Mnie to stresuje, no. Ja nie mogę tak. O, biały tutaj. Tutaj.
Dobra. Widzę, jak oni się tutaj biją, ale stary, ja nie wiem, ja tego nie wygram. Ja nie jestem taki dobry, no. Ja nie jestem dobry.
Jesteś złą osobą, <laughs> mówisz?
Ja jestem dobry, jak gramy we dwójkę, bo ja w pojedynkę to...
Bo jesteśmy dobrym teamem.
No. Ale stary, ja serio, w Bedwarsy solo to prawie nie grałem.
No to jest tak, bo to jest taka drużynowa gra bardziej, no nie?
No.
Teraz zupełnie, zupełnie inaczej się gra, no nie?
No, to prawda. I to jeszcze nie mam swojego skina, który mi dawał szczęście.
Coś?
A to dzięki mojemu skinowi, no skin mnie czyni Tritsusem jeżem, bo jakbym nie był jeżem, to co?
Kurczę, peszek. No teraz...
Byłem Ender Dragonem, pamiętasz?
No jakbyś tym jeszcze... Na koncie siostry grałeś na początku, nie?
No.
<laughs>
Nie, to moje konto było, ja jej oddałem po prostu.
Tak? A, dobra, przepraszam.
I potem powiedziałem, Ania, oddaj mi moje konto, bo ja bym chciał być Minecraftowcem. Ona powiedziała, okej.
Haha, jasne.
I oddała mi moje konto.
A, myślałem, że pyskowała.
Nie. Uciekliśmy z wyspy. Dobra. Ja tutaj się doekspiam trochę. Czy on... Nikt do mnie nie idzie? Żaden...
Spoko.
Kurde.
Że ten biało-różowy.
Co on robi? On jest dziwny jakiś.
Który?
Różowy. Jest tak dziwny.
Co robi?
O, no obczaj go sobie, stary. To jest najdziwniejsza osoba na Bedwars.
<laughs> Najdziwniejsza osoba na Bedwars?
<laughs> Ej, taki stary, jakbym dał taki tytuł i ten, jakiś ryj jakiegoś dzieciaka na miniaturkę. Najdziwniejsze dziecko na Bedwars.
<laughs>
<laughs> Zrobię to.
What?
<laughs> O!
Zobacz.
Kurde, ja jestem tylko ja kontra ten typ, a ten różowy coś odwala cały czas. Ej, mógłbym stary, mógłbym spróbować teraz rozwalić tamtego w takim razie, nie uważasz?
<laughs> Nieracjonalny. Wiesz co, nie, no bo czekaj, bo on stary, on wychodzi z tej wyspy, więc spotkacie się na środku.
Kurde.
Spotkacie się na środku, lepiej tego nie rób, ziom.
Właśnie. Lepiej nie? Czemu?
Znaczy, nie wiem.
Mam perełkę.
Oni się chyba klepią, nie, oni się nie klepią.
On będzie chciał rozwalić tamtego drugiego typka, nie? A już go zabił.
No, rozwalił go.
O nie, to jestem tylko ja.
No, już na środku jest.
Ja kontra on. O nie, o nie, o nie, bez kitu.
No, bez kitu.
<laughs> O nie, stary, to jest słabe. O, i on do mnie idzie teraz. O nie, o nie.
No. Wiesz co, Ernest, stary?
No.
Myślę, że jest dobra pora, że ci powiedzieć, że to ja jestem. Siema.
To nie jesteś ty.
To jestem ja!
Tak?
Może?
Nie, to nie jesteś ty.
Jezu.
Dlatego, że ten, nie, ty nie jesteś takim dobrym aktorem.
Nie śmieszku, uśmieszku. Dzięki.
<laughs>
Już nawet we mnie nie wierzyłeś chwilę.
Co?
Nawet we mnie nie wierzyłeś chwilę.
No niestety. Uciekliśmy z wyspy, tajemniczej wyspy.
O, odszedł ten koleś. Dobra, chwila, ja wiem, co mogę zrobić.
Zbudował dwucenetę i poszedł.
Fireball! O nie. Uda mi się, uda mi się.
Zrobi słup.
Kurde, nie udało mi się. Myślałem, że mi się uda. Ale stary, jak on tutaj przyjdzie, to mogę się tepnąć na środek i biec do niego do bazy. Nie uważasz, że to dobre całkiem?
Nie wiem, stary, no nie zabijaj mnie, <laughs> czemu mi mówisz wszystko?
<laughs>
No patrz, stary, patrz, patrz. Wyrzucę diament, wyrzucę diament.
To nie jesteś ty.
Jezu. Kurde, ale miałem farta. No, ej, ale, ej, no ale wyrzucił diament, stary, wtedy, nie czaisz?
No.
Bo oczywiście zaczął wyrzucać się, widziałeś, jak wyrzucał?
No.
No to knur.
Ale to nie ty. Bo gdybyś to był ty, to byś był dobry.
Nie wiem.
A ten koleś jest tak niefajny strasznie.
Taki dobry, w sensie, że miły? No nie zabił cię, stary, nie zabił cię.
No i co?
To jest dobry, więc to pewnie ja.
A właśnie ty byś mnie zabił.
A, okej. No to dzięki.
No a co, nie?
Dzięki. Że wierzysz w kolegę.
Nawet nie kłam, że nie. Co?
To widzowie mogą obstawiać, czy wierzą mi, czy tobie.
Piszcie teraz, czy to jest dealer, czy ja.
To ja po odcinku powiem.
Znaczy...
Znaczy na odcinku, na koniec odcinka powiem.
Dobra. Okej. Pyk. A gdzie ty jesteś?
A, czyli to jestem ja.
No tak, no przecież każdy to wie, że to ty. No nie? Czy nie?
<laughs>
<laughs> Każdy wie, że to ty przecież jesteś, no. Jakbyś to nie był ty, to przecież stary by nie wyrzucił diamenta wtedy.
Po czym?
No nie?
Może... No nie wiem, stary, coś on ci wrzucał. Nie jest jakieś...
Wiadomo, stary. Wiadomo, że to ten, że to ty. O nie. O o. O o. Stary, on mi obtoczył wszystko w TNT w ogóle. O co chodzi? Czemu on obtoczył wszystko w TNT? Wytłumaczysz mi? Ej, stary, no. Weź się...
Wlazłeś na środek.
Co?
Tepnąłeś się na środek.
Co?
Tepnąłeś się na środek.
Nie. Nieprawda.
Tak.
Ty tepnąłeś się na...
Dobrze, że już zginąłem kilka sekund temu.
No nie! O nie, przestań, dealer, przestań!
Siemano!
No żal! To ty?
Tak, to ja byłem.
O nie, no stary, czemu z tobą w takim razie przegrałem? Mogłem się bić, a nie skoczyć do pustki.
Nie wiem, stary, próbowałeś.
Nie rozumiem.
Ale strzeliłem się po chwili, strzeliłem się po chwili, stary, że próbowałeś zagadać mnie, tak jak no, on obtoczył, obtoczył.
Co?
Że tak obtoczył, obtoczył TNT, nic ci nie było, stary.
Ale to serio byłeś ty?
Tak, to byłem ja, Boże.
O nie, no żal, to czemu ja ci powiedziałem od razu? Co za beznadziejna runda.
<laughs>
Powtórzymy. Jeszcze to powtórzymy.
Super, to było świetne.
Słuchajcie, jeżeli będzie 10 tysięcy łapek, to to powtórzymy, ludzie.
To było piękne. Ej, ziom, a wiesz co ci powiem tylko? Ja na samym początku, stary, ci zabiłem, zrzuciłem ciebie i już wiedziałem od początku, że to jesteś ty.
A, no właśnie.
Bo to ja się zabiłem i ty sobie, kurde, jak zabiłem cię.
<laughs> No żal, no czekaj, następnym razem ja pokażę wam. Ja wam pokażę.
Okej, dzięki za groźbę. <laughs>
Dobra, to w takim razie to by było na tyle, na razie. Pdż.
Cześć.